Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj w Minecrafcie rozpoczynamy nową serię u mnie. Hardcore. To będzie u mnie taka seria, że muszę wytrzymać na hardcore, wiecie, na survivalu. Bez przełączania się na kreatywa. To już sobie przygotowałam ten diamentowy miecz. Dostałam ostatnio, jak sobie graliśmy. Nie wziąłem z kreatywa. Ym. Dobra. Już się tutaj robi noc i właśnie chciałam chcę tak trochę tutaj pokazać. Ym, to jest wioska, jak widzicie. I z niej wzięłam to, to, to coś. Tutaj ten dywanik też stamtąd wzięłam. To łóżko też, bo mi się nie chciało kraftować i tu nie ma owiec kolorowych. No i okej. Mm, już się w ogóle robi to, ja chcę spać. Spać muszę, łóżko jest za daleko, no i co z tego? Pełnia jest. Pierwszy raz widzę pełnię na oczy. <laughs> Dobra. Czyli tak, ja sobie weźmę trochę amu. Muzę chlibek. Chlibka zabiorę. I tutaj jest terakota. Też zabrałam z wioski. Właśnie. Kurde, bym musiała ten głupi kilof sobie zrobić. Popatrzcie, mam dwa na wyczerpaniu. Mam patyki, a po drewno mi się nie chce iść, no ale muszę po prostu, no muszę iść po to głupie drewno. Hop, hop, hop. Idziemy po to głupie drewno. I hop. Dobra. Tutaj też jest węgiel. Zbieramy drewno i idziemy do domu. Ja to przerobić na nowy kilof. Łuki, mam dziewięć drewna, teraz wracam do domku. Zrobimy sobie je właśnie na kilo, bo potrzebuję. Jeszcze mi tam coś zostanie, to jeszcze na budowę domu. Oczywiście właśnie ta seria będzie się ciągnęła cały czas. Właśnie tu może będą jakieś przygody, może wejdziemy sobie do Netheru. Jeżeli pójdę do kopalni, czy jest obsydian, to tam coś tam, co tam jest, to nie wiem. No i jaki zrobimy portal, bo nie wiem. Coś zrobimy.
Dobra, patyki mamy. To ja teraz chciałam kilofa. Dobra. Kilofik zrobiony. Czekajcie, po co ja teraz chciałam iść? Dobra, zobaczyć, czy jest więcej tej terakoty. Idziemy. Wiosko, powiedz mi, masz tu gdzieś terakotę? Takich domków tutaj nie zwiedzałam. Nie, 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 tu nic nie ma. Masz terakotę czy nie, no? Hej, hej, ty tu, ty tu ogrodniku. Posłuchaj, masz terakotę? Odpowiedz mi. No to jesteś niemówny gościu. Dobra, dobra. Gdzie jest? O, tu jest terakota. Dobra, tu jest terakota. Za chwilę ją weźmiemy. Zobaczę jeszcze tylko w tym domku. Matko, jak się tego świntucha przestraszyłam. Jak... Dobra, już chciałam go z diaksowego, a z łopaty dał, został. <laughs> Dobra, terakotę. Tutaj mamy terakotę. No, zamknij się. Matko, jak ja się go przestraszyłam. Weźmy villagerze, a to sobie też weźmiemy, chociaż nie wiem, co to jest. Tak na wszelki wypadek. Ej no, ja chciałam, żebyś się zawalił. To ci nie przeszkadzaj mi, ja tutaj was plądruję. A ty mi tu przeszkadzasz, no jakiś głupi villagerze, no, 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 zaraz po tobie będzie, z diaksowego dostaniesz. No, nic nie wyleciało, to wiadomo. Mhm. Dobra, a tam jeszcze jest terakota, okej. Się podkopimy. Łuki, tu jest dużo, o, jaki kewik. Sobie tą terakotę weźmiemy. O, tam jest kotuś. O, w tym domku jest skrzynka, zaraz do niej wejdziemy. Znaczy, otworzymy ją. Nie wejdziemy do skrzynki, bo się do skrzyni nie da wejść. A w tym domku też jest terakota. Łuki, zebrałam to, teraz wchodzimy do tego domu. I co tu? Jak widać, naprawdę super zawartość skrzyni. Ta skrzynia ma po prostu unikalną zawartość, czyli pustkę. Dobra, chociaż tą terakotę jeszcze stąd wezmę. I idziemy do domu, bo zaraz będzie noc. Nie, a w sumie? A wydawało mi się, bo było tak ciemno. A trudno, postawimy sobie tą terakotę. Ile jej w ogóle mamy? dwanaście, o. Drzwi za sobą nie zamknęłam. Ukitek, a teraz muszę dwanaście kratek. Jeden.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Zbieram ten piach, zbieram ten piach. Okej, kładę terakotę. Idziemy sobie ją. Stawiamy. Hop, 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 hop. A wreszcie biorę ten piasek. Okej. Tylko to jest, nie no, przy, kochani, przyznajcie, ta podłoga w tym domu wygląda po prostu niebiańsko. Naprawdę super to wygląda. Okej, ja tutaj się podkopuję, żeby... Kurde, już to nie można tam. Okej, tutaj dalej domek mój robię. Hop, hop. O nie, jedną kratę przegapiłam. Dobra, buduję to. Okej, widzowie, coś tam z tym zrobiłam, ale nie za dużo. Potem jeszcze to drewno tutaj zostało, bo musiałam się podkopać. No to już nadchodzi noc, więc... Nie, noc nadchodzi czy nie, bo zawsze się mylę, bo jest z tej strony ciemno, z tej strony jasno, z tej strony ciemno, z tej strony jasno. <laughs> Nie wiem. Dobra, my się, widzowie, żegnamy. Pamiętaj zostawić łapeczki w górę. I nic nie zaszkodzi, jeżeli klikniesz tego subika. Prawda, będzie mi miło. To ja się z wami żegnam. Bye.